Przyjrzyjmy się dzisiaj kluczowym ideom z książki Simona Dixona Bank to the Future. Pokazuje ona, jak technologia tworzy zupełnie nowy świat finansów tu i teraz. No dobrze, zacznijmy od czegoś, co wydaje się dzisiaj, no właśnie, zagadką. Chodzi o narodziny gospodarki, w której mnóstwo rzeczy dostajemy za darmo. I to jest pytanie, które tak naprawdę dotyka sedna pewnej fundamentalnej zmiany. Zmiany w tym, jak w ogóle postrzegamy wartość. A wszystko to napędzane jest przez rosnącą przepaść między pokoleniami. Mamy tu do czynienia z prawdziwym zderzeniem dwóch światów. Z jednej strony pokolenie, dla którego płacenie wysokiej ceny było symbolem statusu, a z drugiej strony pokolenie, dla którego największym powodem do dumy jest zdobycie czegoś za darmo, niejako ogranie systemu. I żeby było jasne, to nie jest jakaś chwilowa moda. To jest potężny, przemyślany model biznesowy, gdzie darmowy produkt to przynęta. Ten model dosłownie wywraca do góry nogami całe branże. Od muzyki po dziennikarstwo. Zmienia zasady gry dla wszystkich. Ale no właśnie, żeby zrozumieć, dlaczego ta nowa ekonomia jest aż tak rewolucyjna, musimy cofnąć się o krok. Musimy zobaczyć, z jakim fundamentalnym problemem starego systemu ona tak naprawdę walczy. Bo kluczowa sprawa jest taka, i to może być dla niektórych zaskoczenie, że pieniądze w naszej gospodarce wcale nie pochodzą z drukarni. One powstają w momencie, gdy banki udzielają kredytów. Spójrzmy na liczby z Wielkiej Brytanii. Aż dziewięćdziesiąt siedem procent pieniędzy w obiegu to nie są banknoty i monety. To po prostu elektroniczne zapisy w systemach komputerowych banków. I ta cyfrowa natura pieniądza, cóż, prowadzi nas do dość zaskakującego wniosku. Kiedy oszczędności lądują na koncie w banku, tak naprawdę traci się nad nimi bezpośrednią kontrolę. To, co dzieje się z nimi dalej, jest często ukryte za ścianą skomplikowanych raportów. A to oznacza, że nasze oszczędności mogą finansować rzeczy, o których nie mamy pojęcia albo których świadomie nigdy byśmy nie wsparli. Od bardzo ryzykownych spekulacji po branże, które budzą, delikatnie mówiąc, kontrowersje. No dobrze, ale co jeśli... Co jeśli istniałaby jakaś alternatywa? Okazuje się, że zbieg kilku naprawdę potężnych technologii właśnie taką alternatywę buduje. I to od samych podstaw. I to nie są jakieś przypadkowe, niezależne od siebie zjawiska. To są kolejne fale innowacji, gdzie każda buduje na fundamencie poprzedniej. Najpierw sieć, która nas połączyła, potem media społecznościowe, które stworzyły społeczności, a na końcu pieniądz cyfrowy. Bo te technologie to coś więcej niż tylko narzędzia. To są, można powiedzieć, klocki, z których buduje się nowa, zdecentralizowana ekonomia wolności. W efekcie władza, która kiedyś była w rękach wielkich instytucji, powoli wraca do ludzi. No dobrze, ale co jest takim prawdziwym silnikiem tej zmiany? Otóż okazuje się, że jest to siła połączonych ze sobą ludzi, którzy tworzą zupełnie nowy rodzaj kapitału.
Idealnym przykładem jest historia zespołu Marillion. Zamiast iść do wielkiej wytwórni płytowej, zrobili coś zupełnie innego. Zwrócili się bezpośrednio do swoich fanów i to właśnie oni sfinansowali ich trasę koncertową, omijając cały tradycyjny system.
I tak właśnie działa crowdfunding. Ten proces jest genialny w swojej prostocie. Masz pomysł, przedstawiasz go bezpośrednio ludziom, którzy ci ufają, zbierasz od nich małe kwoty i realizujesz projekt. Bez banków, bez pośredników.
I tutaj dochodzimy do kluczowego pojęcia w tym nowym świecie. Walutą staje się coś więcej niż tylko pieniądze. To jest coś, co autor nazywa kapitałem społecznym, czyli cała wartość, która płynie z naszej sieci kontaktów, z zaufania i wpływu, jaki mamy. Bo pomyślmy, w trudnych czasach, jeśli ma się wokół siebie silną grupę ludzi, żaden problem nie wydaje się nie do pokonania. Silna sieć kontaktów może dać wsparcie, informacje i możliwości, które kiedyś były zarezerwowane tylko dla tych z dostępem do wielkich instytucji.
Okej, to wszystko brzmi ciekawie w teorii, ale jak to wygląda w praktyce? Cóż, odpowiedź, co ciekawe, większość z nas ma już w swojej kieszeni.
Zobaczmy, jak szybko postępuje ewolucja pieniądza cyfrowego. Zaczęło się od zamkniętych systemów, jak karty miejskie, których można używać w jednym mieście, a dziś mamy już otwarte, globalne, zdecentralizowane waluty, które nie znają granic.
I to właśnie smartfon spina to wszystko w całość. Staje się naszym nowym, osobistym bankiem. Dzięki niemu można płacić bez portfela, inwestować w projekty na drugim końcu świata, pożyczać pieniądze od innych ludzi i na bieżąco budować swój kapitał społeczny. W miarę jak te wszystkie technologie na nowo kształtują nasz świat, zostajemy z jednym bardzo ciekawym pytaniem. Może prawdziwe bogactwo przyszłości to wcale nie stan konta w banku, ale siła naszych relacji i kontaktów?